Witam. Jak myślicie, jaki pierwszy komputer pozwalał na podłączenie dwóch niezależnych monitorów? Dla ułatwienia podpowiem, że nie był to I B M P C, a komputer powstał w osiemdziesiątym piątym roku. W Polsce był dostępny od osiemdziesiątego ósmego. Blaszaki mogły sobie pomarzyć o dwóch monitorach. Teoretycznie, nawet praktycznie dało się włożyć kilka kart graficznych do I S Y, bo o takich komputerach wtedy mowa, blaszakach z I S ą, ale nie były obsługiwane równocześnie. Nie dało się. I jak myślicie, co to było? Proponuję zapoznać się z filmem
Things down to one megahertz mode. And then we're gonna use the mode forty procedure that comes with this version of Pascal to switch the output to the V I C chip on the forty column display.
i wszystko staje się jasne. Tu mamy przykład Pascala.
Then here we can write, you are in forty column mode, press a key.
No, nie najlepsza implementacja. Trzeba numerować linię.
Okay? And then here we can assign our variable C to get key.
Pewnie wykorzystano edytor dostępny w komputerze, w kernalu.
All right, so that'll wait for a key to be pressed. The key is pressed. We can now go to mode eighty. That will stop rendering to the forty column display and we'll write anything else to the eighty column display. So over here, we're gonna write, you are now in eighty column slow mode.
W każdym razie możliwe jest, aby na dwóch monitorach równocześnie było wys-, były wystaw-, wyświetlane różne treści w różnych kolorach.
Press a key. And then we'll do the same thing. We'll have it wait for a key press. At this point, we should see output on both monitors.
Oba wyświetlacze wyświetlają szesnaście barw,
And then we're gonna go back to fast mode, and then we're gonna have our program end.
przy czym ten po lewej z osiemdziesięcioma kolumnami nie ma sprite'ów.
All right, so let's store this. And let's compile this really quickly. Ah, I have a mistake in my code, which is great. So we can see how fast we can get back into the editor.
Także oczywiście były pewne ograniczenia.
So if we press run stop, because we're in a RAM disk, we're immediately back into our source code and we can correct that error.
Nie zmienia to faktu, że chyba to był jednak pierwszy komputer pozwalający podłączyć dwa monitory.
So we're gonna <laughs> fix this bug. Clearly this equal does not need to be there. So we're gonna use the P command. We'll use asterisk to resave it.
No, za chwilę będzie prezentacja, jak ten program działa.
Quit, compile, asterisk, <laughs> enter, enter, no summary, and we're ready to go.
Po prawej jest obraz układu wizyjnego Commodore sto dwadzieścia osiem.
Just see how fast we can iterate through this code. This is just night and day. So we're gonna run this now and see how it behaves.
O.
We went to slow mode, and now we can see text on the right side, and we can, you know, interact with the user there.
I jak widzicie, w jednej chwili mogą działać dwa monitory.
We can press a key, and now you can see we're also outputting text on the eighty column side.
Ma to pewną wadę. Na przykład,
But since we're still in slow mode, both screens are still active.
y, procesor nie może pracować w trybie fast, czyli dwóch megaherców, tylko w trybie slow jeden megaherc.
The V I C chip is still rendering text, and the V D C chip is rendering our eighty column text. If we press a key now, it ends by going to fast mode, which turns off the V I C chip, and leaves us in eighty column mode.
Oczywiście około jeden mega, około bo to nie była wartość dokładnie jeden, dokładnie dwa mega, jeszcze zależało, to zależało czy to PAL, czy second, y, PAL czy N T S C.
If you want to write an application that can use both screens, you can definitely do it in this version of Pascal, and it's pretty easy. But I think for now, we're gonna continue on with our demonstration of this system, just using the eighty column mode. So we're gonna
Czy domyślaliście się, że w ogóle Commodore był pionierem w, tem, w tej dziedzinie? No ja byłem zaskoczony. Wiedziałem, że Commodore ma dwa y, układy wizyjne, ale że one mogą pracować równocześnie, to tego akurat nie wiedziałem. Po prostu myślałem kiedyś o C sto dwadzieścia osiem, ale w czasie, kiedy ja myślałem o zakupie innego niż sześćdziesiąt cztery komputerze, wybór padł na Amigę tysiąc dwieście. To był rozsądniejszy zakup przyszłościowy. A Commodore to już właściwie upadł. Znaczy Commodorki te tradycyjne to już właściwie przeszłość była. Ponadto na sto dwadzieścia osiem powstawało, powstało niewiele programów, więc możliwości tego komputera niewiele softu wykorzystywało, więc to po prostu byłoby jakiś tam kolejny mebel, który pewnie głównie by pracował w trybie C sześćdziesiąt cztery, bo on miał taką możliwość. Mógł pracować z C P M-em w trybie C sześćdziesiąt cztery i w trybie C sto dwadzieścia osiem. No miał wiele udogodnień, na przykład w sto dwadzieścia osiem mógł obsługiwać szybkie transfery z stacjami dysków, ale też musiała być to odpowiednia stacja, na przykład piętnaście siedemdziesiąt jeden czy piętnaście osiemdziesiąt jeden, trzy i pół calowa. Ale to tylko dla tych paru udogodnień nie było sensu kupowania. To główny problem to, że wtedy rozwijał się szesnastobitowce. Cena sto dwudziestki ósemki też nie była mała. Lepiej było kupić na przykład tą pięćsetkę, Amigę pięćset, która w standardzie miała dużo lepsze wyposażenie możliwości niż sto dwadzieścia osiem. Więc raczej nie było to mądrym zakupem. Ten komputer powstał za późno. To tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy wiedzieliście o takiej opcji dwóch monitorów oraz czy może jakiś inny komputer, jakiś bardziej egzotyczny mógł obsługiwać dwa monitory. Najlepiej, żeby były jakieś filmy potwierdzające tą informację. Do usłyszenia.